A w tym odcinku dowiecie się, co zrobić, żeby wasz konik nie bał się strzałów w Sylwestra, tak jak właśnie Elgoriusz. Chociaż Elo to się chyba niczego nie boi. Możesz zawsze ubrać konia w głupi strój. To odwróci uwagę od fajerwerek. Zaufajcie mi. Możesz zorganizować wielką imprezę sylwestrową. Na pewno twoi znajomi będą głośniejsi niż strzały z petard. <laughs> Leć! Zacznij organizować zawody konne w Sylwestra. Możesz zawsze zacząć wręczać nagrody za najszybszy bądź najlepszy upadek z konia. Polecam. Możesz wynająć też myśliwego, który będzie Wam w randomowych momentach dnia strzelał z broni palnej. To nie jest w sumie do końca legalne, ale Wasze konie muszą się jakoś przyzwyczaić do tych strzałów. Ale za to wiecie, co jest legalne? Tada! Możecie zrobić też swoim konikom spa. Słuchajcie. Będzie tak zrelaksowany, jak nigdy. Możecie też waszym kochanym koniczkom zasłonić oczy, bo pamiętajcie, czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. Ej, a dyskoteka dla koni?
Dobry wieczór, Polska!
Słuchajcie, możecie też...
Oliwia, nie sądzisz, że to trochę głupi pomysł?
Może trochę. Dobra, ale tak na serio. Nam wystarczy Hempqualizer do pysia Elo. Hempqualizer do pysia Elo. Dzień dobry. Tadam. Ma pani dla mnie paczkę. Może pani rzucić. Dziękuję. <laughs> Dobranoc. Nie zareagował. Widzicie, jak szybko działa? O to chodzi. A jeśli ktoś ma bardziej niespokojne konie, wystarczy im puścić muzykę. Niekoniecznie światło, chociaż my zapalamy przed stajnią. To przy okazji zrobimy unboxing. Moje piękne bombki na choinkę. Ciekawa jestem, kto w rodzinie się skapnie. To są bombki. Są cudowne. Są cudowne. Mamy też głośniczek. Szkoda, że pani nie przyjechała godzinę wcześniej. A, pendrive do telefonu, bo ja już mam za dużo filmików, więc pendrive do telefonu. Polecam. Robimy test słuchawki, zobaczymy, czy działa.
ASMR można robić. Można wszystko. Nie lubię koni, konie śmierdzą.